Czy to jest jednorazówka? A nie, jednorazówka. O, to świnia. Ładuje i ucieka. Czekaj, sprawdzę tą skrzyneczkę jeszcze. Co mówiłeś? Mówisz tutaj? Czekaj, to było tutaj, tak? Nie, to braliśmy wszystko. No się świeci, ale już, już tutaj było... Coś tu było w środku. Tu na stole też nic nie ma.
Roland, I'm seeing even more suit warnings about the air quality here.
The air is becoming gradually less breathable as we descend deeper into the cavern.
Kurde, ile tego jest.
I'll need to make sure I'm carrying an oxygen dome or two at all times then.
Indeed. And your air supply will be consumed twice as fast as normal down here.
O, tu coś jest.
We need to get you a suit upgrade to proceed much further.
Okay, it's only set to get worse from here.
Może tutaj będzie.
Love poisonous underground air. Love it.
Power cell. A, odblokowaliśmy.
Over there.
Odblokowaliśmy.
Is that a giant oxygen dome?
It certainly looks that way. This static oxygen dome shares a lot of properties with the portable version.
It must have been left behind by the last expedition.
Co to jest? Generator atmosfery.
I'm amazed it's still running.
Fajne. Czyli można takie punkty robić wtedy. Gener- znaczy to tak, panele są, tak? Bateria i ten generator. I to wszystko. No dobra. Ale mamy tą, tą komórkę, bo to może na dole będzie ten. Czyli to nie było to. W sensie...
These hot springs are pretty cool, huh? Bit of a change from the surface.
Indeed.
A lot of water for such an arid environment. Exposure to the spring seems to fundamentally affect the resources found in this area as well.
Kurde, jak mam tu wrócić?
We can certainly use that to our advantage. Ouch!
O, jestem na dole.
Well, you can't say I didn't warn you that might hurt.
O, mi zawiesiło coś.
Useless basic suit. I'm gonna need an upgrade if I want to do that again without losing my toes.
Well, let's get the trade node built so we can buy one.
Oxygen Dome. Nie ma akcesu. O kurde.
Another hab. Looks like it's powered as well. Just like the last one.
Ale fart.
Hmm. I can see lights on. The door won't open.
It appears the servos are fried.
Ugh. Okay. If I can replace those servos, I can get inside and use this place as a jumping off point for the rest of the area.
Dobra, trzeba wracać szybko. Tylko jak ja tu doszedłem? Tędy.
Need some fresh air soon.
A, damage dostaję jeszcze. Żeby było ciekawie. Tu muszę iść do tego. Tu już nie ma tlenu? To kurde, nie fajnie. Go, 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 go. Chyba za daleko, muszę zupgrade'ować się, żeby dalej chodzić. Dawaj tutaj. Dobra, tu sprawdzimy sobie. Mm. No tak, to nie sprawdzę. No skocz do góry. O. Czekaj, gdzie ta baza była? Tędy.
I tędy chyba, tak? No to ciekawe na pamięć tak chodzić. Dobra, zobaczmy tą komórkę, jak to się zrobić. Power cell. Potrzebujemy, to mamy tego pięć. No to być tutaj. To też mamy. A, dwie kraty. I pięć. Muszę zbierać surowce. A tu jest pełno już, aha. To trzeba przetopić w takim razie, bo tak to daleko nie zajedziemy. dwadzieścia dwa kilo, no dobra. Czyli muszę znaleźć surowce. Surowce, surowce. Kolei. A to, co tutaj daje? A to też daje. Nawet więcej. Tylko twardy jest. No. No jak będziesz tak rozbierał te skałki, to długo nie porobimy.
Dobra, jak my wyglądamy teraz? Kiepsko. Czyli potrzebujemy tą kratę. A tą kratę potrzebujemy z tego i oksinitę, którego nie mamy. To jest ze źródeł. O, to będzie dziubania. Te bary chyba są do zrobienia. Gdzie jest ten piecyk? Nie ten. Ten drugi. Gdzieże tu jest? No nie gadaj, że nie ma. No ale był tutaj. Czy mi się wydaje? Może na zewnątrz jest gdzieś. Tu był? Hmm. Wydawało mi się, że widziałem tego. No jak nie przetopię, to będzie dupa. A mogę tu zbudować coś? A nie mogę. Aha, tylko na powierzchni. To bez kitu muszę ten cisnąć na tego, na powierzchnię. Czekaj, co my tu mamy w ogóle? Musimy zupgrade'ować sobie kombinezon. Musimy znaleźć jakiś sieć planetarna? Znaleźć wyjście na powierzchnię. Znaleźć komórkę i pójść dalej. Tu jest potrzebny jakiś mechanik. Insert serwomotor.
No dobra. Teraz tak. Tak to bym musiał to wszystko zbierać i lecieć. Kurde, na powierzchnię. Chyba bym nie... No może bym dobiegł. A co tu jest?
Roland, does this lead outside?
It, uh, appears so.
Naprawdę? Aha, czy jest przejście jeszcze?
Has this been here the whole time?
No comment.
Hmm. I think we're gonna need to take a look at your scanners before our next expedition.
A gdzie my jesteśmy? Aha! <laughs>
You should be able to come and go from the caverns while playing with this environment.
Przy samym wyjściu jest wejście do tej jaskini. <laughs> Okej. No dobra. Czyli jednak tutaj będzie główna baza. Dobra, trzeba się tu ogarnąć. Yy, przede wszystkim by się przydało rozbudować tą bazę. Ale coś tu się zamoliło teraz tak troszkę. To trzeba dać tu. Tu trzeba dać... A, to dwa potrzebne są, szlak. A, skałki to tak. On to zrobił czterdzieści. Czyli to możemy robić yy, sztabki z tego. O, to zrobiło to, to, to. To, co potrzebowaliśmy. Mm. To potrzebujemy tu. Teraz to potrzebujemy tu. O, i teraz elegancko. Co to jest? A, na platformach, okej.
osiem. osiemnaście. To są skrapy, to jest to. Tu są skrapy jeszcze. Nie mogę tego wziąć. Potrzebował jakąś skrzynkę jeszcze tutaj. Weź wrzuć to, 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 to. Tego drona i tą kratkę. To też. Chociaż nie, czekaj, to możemy wykorzystać. To jest L K. L K, czyli to damy na jedynkę. L K to na te duże. Gdzie to jest najbliższy? Tutaj. No zbieraj, chłopie, zbieraj. Tylko tyle? Z takiej wielkiej góry? No. Tu jeszcze szesnaście. Dobra. No ale to się porozwalało. Gdzie jest ten? Wszystko? Tu jeszcze coś chyba jest, leży. Dobra.
Okej, teraz tak. To damy tu. Potrzebujemy dobudować się tutaj. To niech zostanie. To skała, to skał nie mam jeszcze. dwadzieścia. I teraz tak, żeby to dobudować, sprawdzimy teorię Romka, czy tutaj dobuduję kolejny bez łącznika. Struktura. A, tu jest wejście. Mm-mm, nie podłączę. Chyba że tak jakoś. Czemu ja nie mam widoku? Nie ma. Nie można tak zrobić. Może tak, albo tak. Tak? Nie, musi być łącznik. Czyli musi być... No po coś on tu jest zrobiony. A to się jakoś klei? Kurde. Mm. A, w ten sposób. Chyba że tu będzie. Nie no, tu powinno być. O. Tak o. Dobra, i teraz... I tu będzie wejście do tego.
Hmm. Kolizja? Aha. No tak. Oczywiście nie mam ładunków, żeby to wysadzić. Chyba. Oczywiście, że nie mam. Oczywiście, że nie mam ładunków. A ładunki teraz, żeby zrobić eski. To potrzeba dużo surowców oczywiście. Co to jest? Oxite. Hylite ore. Dobra, czyli to trzeba wrzucić na razie do skrzyneczki. Mhm. Silika. A nie, ja mam. Czek. Aha, nie mam. Kurde, nie mam ładunków. Mam. Mam ładunki, yeah. Tak właśnie myślałem, że mam ładunki. I powiedz, no to M K. Kurde, nie S K. God damn it. Tutaj będzie. To sobie mogę wysadzić. No to wszystko na ziemi leży. Tak wejdę? A nie wejdę, aha.
Hmm. No dobra. To myślę, że na pierwszą sesję wystarczy. Kurde, wciągnąłem się w to. Wciągnąłem się w to, ja pierdzielę, to będzie masakra. Chyba i to też to pogramy, tak mi się wydaje. Mamy dużo do zrobienia, a bardzo przyjemnie się w to gra. Już jestem ciekaw, co tu dalej będzie. Chociaż gra zaczęła dziwnie skakać, ale to zobaczymy, może to wina kompa. Sprawdźmy może, jakbyśmy ustawili na high, żeby to coś zmieniło. I jak tak teraz gra wygląda. No trochę inaczej, ale chodzi dużo płynniej. Dużo, dużo płynniej chodzi. Nie tym rzucałeś. Ja. A, zmarnowałem.